Okay, gramy rewanż z tym samym przeciwnikiem. Też zagrajmy takie spokojne szachy. Widzę, że nas, nasz przeciwnik lubi bić tego skoczka. Ok, niech mu będzie. My atakujemy standardowo królewsko-indyjskie, w królewsko-indyjskich tematach. Okazuje się, że ten goniec, którego wymienił, właśnie byłby dobrym gońcem. No trudno, jego błąd. Możemy atakować już przez F cztery, bo pionek żaden nam tu nie stoi. I atakujemy gońca od razu z tempem. Wszystko bardzo ładnie wychodzi. Na razie nie ma sensu popychać tego pionka, więc po prostu ruszę się królem. Ulepszę gońca. Teraz zobaczmy. Mogę zagrać... Też nie chcę bić tutaj. A, skoczek A cztery. Co jeżeli zbiję, skoczek bije i goniec się tutaj ustawia. Ten goniec jest całkiem przyjazny. No, myślę, że mogę tak zagrać. I ustawić wieżę. Tak, myślę, że to jest dobre. Goniec tutaj bardzo ładnie atakuje na białych polach. Oczywiście ten goniec jest tutaj potworem, mocny jest. Nie chcę wymieniać tego gońca. Z drugiej strony czemu nie? Mogę tak zagrać. Grożę E pięć, grożę na B pięć. Otwarta linia G. Ok, bijemy na B pięć. Czy grozimy tu? Hetman C sześć, goniec G siedem. Skoczek broni. Wieża F sześć. Wydaje się być interesujące. Atakujemy hetmana, więc nie może zbić wieży. Bronimy. Wieża F sześć. Wieża D sześć. Bijemy. Bijemy i wracamy gońcem. Ok, spokojna pozycja. Teraz możemy starać się ruszyć te nasze pionki, atakować na skrzydle królewskim przez F pięć najlepiej. Atakujemy przez F pięć, grozimy F sześć, gramy F sześć, wygraliśmy.
I mat w następnym ruchu. Dzięki.